No i witam Was wszyscy, moi drodzy, serdecznie, tym razem w Dubaju, a gdzie? Oczywiście przed Copartem, bo mam zamiar zaraz wbić tam, no i pokazać Wam dwa ciekawe auta, z czego jedno zostało już przeze mnie zakupione, a tak naprawdę jest on approval, ale mam nadzieję, że zostanie approve, więc idziemy go przy okazji sprawdzić. Także wbijamy do środka. Od razu Wam powiem, że nie jest to takie proste dostać się na Copart, a tym bardziej już coś z niego nagrać, więc trzymajcie kciuki, ale skoro ten materiał się ukazał, to oglądajcie do końca, bo na pewno będzie warto. No i tak, moi drodzy, jesteśmy w najbardziej bogatej części Copartu, gdzie stoją same dość luksusowe auta, Bentleye, Rollsy i jedno najważniejsze, które mnie najbardziej interesuje. I tu idąc sobie od tyłu, no to mamy oczywiście kilka Bentleyów, trafił się Rolls, no i oczywiście mamy G-klasę, który w Dubaju jeździ bardzo, bardzo dużo, no i też swoją drogą dużo trafia na Copart. Tutaj natomiast zatrzymamy się na chwilę przy tym konkretnym Bentleyu, ponieważ Copart dubajski rządzi się troszkę innymi prawami jak Copart w Stanach. Na Copart w Stanach praktycznie od razu są wrzucane wszystkie auta, tutaj natomiast na dubajski na stronie znajdziecie tylko auta, których aukcja zacznie się zazwyczaj do 14 dni. I tak jak jest w tym wypadku, tutaj właśnie ta aukcja Bentleya rusza dokładnie za 3 godziny, a cena już wynosi 23 tysiące, jednak wiadomo, no to jest dopiero taki prebit, więc jak aukcja ruszy, to zdecydowanie będzie znacznie, znacznie drożej. Trzeba tu też jednak pamiętać, że szkody są dość spore, a części do Bentleya tanie nie są, więc nawet jeśli to auto wyjdzie około 100 tysięcy, to prawdopodobnie kolejne 100 albo i więcej trzeba będzie dać za jego naprawę i warto tu pamiętać, że to auto ma już prawie 10 lat, bo jest z 2016 roku. Tutaj mamy kolejną dawkę, znowu Bentley, jest tych Bentleyów jest strasznie dużo, więc wydaje mi się, że jeśli ktoś z Was chciałby sobie zaimportować jakiegoś Bentleya, to myślę, że Dubaj jest bardzo dobrym miejscem. Tutaj już przechodzimy troszkę do bardziej sportowych samochodów, mianowicie Ferrari i oczywiście Lamborghini, także nie ma co mówić, jest oczywiście dość grubo pod tym kątem. No i tu proszę, moi drodzy, SVJ albo raczej jakiś Aventador, ale nie, może nawet nie SVJ, chyba zwykły tylko, ale w całkiem niezłym stanie. Może kiedyś się uda <laughs> takie coś naprawić. Chociaż to jest w całości nawet, także to całkiem nieźle. Tutaj Benek troszkę dostał, ale tak to jest spoko. I tak, moi drodzy, ogólnie by nie było problemu też z tym kamerowaniem i tak dalej, aczkolwiek jesteśmy dość bardzo charakterystyczni, bo <laughs> chodzę sobie właśnie po Coparcie z dziewczyną, no i się rzucamy mocno w oczy, szczególnie ochronie. Więc też wydaje mi się, że tu w ogóle no to jest pierwsza dziewczyna na Coparcie, <laughs> a przynajmniej tutaj w Emiratach. Więc no powiem wam tak, musicie zostawić koniecznie lajka za to, że się poświęcam, ryzykuję utratą całego materiału tu w ogóle.
Dalej mamy oczywiście Rollsa dość mocno walniętego w przód, za nim stoi Bentley, a tuż obok oczywiście co kolejny Bentley i następny Bentley, ten zielony, co później się okaże, zniknie z tego placu, bo zostanie już załadowany na auto, co później zobaczycie. A jak już jesteśmy przy G-klasie, to akurat no niestety na ten moment tej konkretnej nie ma, ale dla przykładu pokażę Wam tutaj G-klasę z 2020 roku, która praktycznie nie ma uszkodzeń. Zaznaczone są tylko minor dent scratches, czyli jakieś takie drobne zarysowania, obtarcia i tak dalej, chociaż różnie z tym w praktyce bywa, warto takie auto właśnie wtedy sprawdzić tutaj na placu, ale jak widzicie, no do aukcji jest 3 godziny i cena już jest 200 tysięcy, więc warto tu pamiętać, że to jeszcze znacznie wzrośnie, więc takie auto w całości de facto z reguły wychodzi dość drogo w zakupie, jeśli chodzi o sam Copart, jeśli jest w całości oczywiście. A tu w ogóle skasowane motorki z Delivery Food, więc ciekawe, nawet takie rzeczy tutaj są. No ale <laughs> jest Ford. Powiem wam, że na żywo to wygląda dużo gorzej, dużo gorzej niż na filmach. Zaraz zobaczycie. No a cena na teraz, gdzie aukcja się jeszcze nie skończyła, jest już praktycznie bańka, więc jest cholernie drogo, a naprawa będzie jeszcze droższa prawdopodobnie. Co prawda dobrze, bo stoi sobie tutaj pod dachem wśród innych supercarów, ale no jest nieźle. I tak jeśli chodzi o Forda, no to mamy tutaj dość sporo takich drobnych uszkodzeń, a należy pamiętać, że całe auto jest praktycznie z karbonu, więc jest dość drogo. Mamy urwane koło, gdzie jest oczywiście dolot powietrza również z karbonu. No i tutaj coś najgorszego, co oczywiście mogło się zdarzyć, czyli pęknięty tak jakby monokok, którego no nie jesteśmy w żaden sposób naprawić. Trzeba to po prostu całe wymienić, gdzie ten monokok może się okazać mocno niedostępny. Pomijając oczywiście sam fakt tego, że praktycznie wszystko, co znajduje się z lewej strony, jakieś zbiorniki podciśnienia, ciśnienia, lampy, wahacze, drążki kierownicze i cała reszta też jest do wymiany, więc będzie cholernie, cholernie drogo. No tutaj na szczęście idąc dalej, tył jest praktycznie w nienaruszonym stanie, tak samo jak i lewy bok auta. Natomiast jeśli zastanawiacie się, dlaczego takie auto warto kupić, dlaczego go naprawiać, no to jednym z prostych przyczyn jest fakt, iż takiego auta już nigdzie nie dostaniecie. Ford wyprodukował zaledwie 1350 egzemplarzy tego modelu, gdzie pewnie część z nich już została dawno rozbita, część stoi w prywatnych kolekcjach, więc kupienie tego auta z rynku wtórnego graniczy moim zdaniem z cudem. Natomiast jeśli chodzi o cenę, no to cena tego auta jako nowe wynosiła około pół miliona euro, natomiast teraz już jako używki waha się w granicach miliona euro. Tak więc kupując ten konkretny model za około 1,5 miliona dirhamów, czyli 1,5 miliona złotych, mamy dość spory zapas gotówki na to, aby go naprawić. Mimo faktu, że do wymiany jest cały karbonowo-aluminiowy monokok, który nie wiadomo, czy będzie w ogóle do zdobycia.
O, no i tu proszę, przy wyjeździe jeszcze Bentley, którego widzieliśmy już załadowany i będzie leciał do nowego nabywcy. No i dobrze, moi drodzy, opuszczamy Copart 1, lecimy na Copart 2, gdzie znajduje się auto, które właśnie, tak jak wam wspominałem wcześniej, wygrałem. Mam nadzieję, że zdążę w ogóle tam wejść, bo Copart jest do 13. Coparty są otwarte tylko 2 dni, więc mam nadzieję, że się uda. Wy tego nie widzieliście, ale żeby tu wbić na ten Copart, zajęło to praktycznie półtorej godziny około ogarniania wejście tam. Aczkolwiek od razu wam mówię, że z ulicy, jak przyjdziecie i będziecie chcieli wejść na Copart, to nie wejdziecie. Mi na szczęście pomógł jeden ziomek, któremu bardzo serdecznie dziękuję, z firmy Car Factor, która ściąga fury z Dubaju, więc dzięki piękne, bo inaczej by się nie udało. No i jadę teraz zobaczyć na Copart 2 być może moje przyszłe auto, o ile w ogóle się uda wejść, bo pokazuje, że będziemy na 13, a do 13 są wejścia. No a swoją drogą, jeśli chodzi o Dubaj, no to patrzcie, no czteropasmowa droga, ograniczenie do 60, a niestety nie da się tu jechać szybciej, bo tu co chwilę jest gdzieś fotoradar, dosłownie no na jednej trasie kilometra może być 3 fotoradary, więc masakra, no trzeba jechać po prostu zgodnie z ograniczeniami, a mandaty są wysokie, więc no nie warto przekraczać, więc dlatego sądzę, że może być ciężko zdążyć. No i tak dobrze, moi drodzy, dotarłem. Tam tutaj macie biuro Copartu z tyłu. Aczkolwiek okazuje się, że niestety to nie ten Copart. <laughs> A ten Copart, na którym znajduje się moje wspaniałe auto, jest w Abu Dhabi, do którego na pewno nie zdążymy.
No i moi drodzy, jakbyście chcieli być koleżanką influencera samochodowego, to się w to kurwa nie pakujcie. <laughs> Zwłaszcza jak was chcę zabrać do Dubaju na ciekawą wycieczkę krajoznawczą po Copartach i innych komisach samochodowych. Pozdrawiam, koleżanka Kempsona.
No i witam was serdecznie już z Krakowa, wróciłem z Dubaju, a aukcja rzekomego Forda już się zakończyła, ale niestety z racji tego, że jest to Copart w Dubaju, no to tutaj ceny tak naprawdę zakończenia aukcji nie są znane. Można je jedynie poznać poprzez branie udziału w aukcji, no bo wtedy widzicie po prostu, jaka była finalna cena sprzedaży. Mogę wam jedynie powiedzieć tylko tyle, że już na starcie tej aukcji, no to cena sięgała lekko ponad 1 200 000 dirhamów, no co jest jednoznaczne praktycznie 1 do 1 z polskim złotym, więc prawdopodobnie aukcja zakończyła się no ponad półtorej bańki, jednak fakt jest taki, że aukcja została zakończona, ale mamy tutaj informację, że jest on approval, a to znaczy jedynie tylko tyle, że nie jest to auto sprzedane do końca, ponieważ cena minimalna nie została osiągnięta. Copart prawdopodobnie osobie, która kupowała ten pojazd, zaproponował jakąś taką ich cenę minimalną, za którą chętnie ten pojazd sprzedadzą, no i ta osoba już może albo negocjować, albo się po prostu zgodzić na tą cenę. Jeśli się nie zgodzi, cena będzie za wysoka, no to auto prawdopodobnie wróci znowu na aukcję, także no czas pokaże, ciekawy jestem, myślę, że jednak zostanie sprzedane. Ciekawy jestem tylko faktycznie za ile. A dla tych, co zostali do końca, jeszcze szybka bonusowa informacja, ponieważ Ford został jednak sprzedany. A druga ciekawa informacja to